PiS obiecywał wstawanie z kolan, a upadł na twarz. Po tajnych negocjacjach w siedzibie Mosadu tchórzliwie wycofał się z ustawy o IPN, która zakazywała kłamstw na temat rzekomego udziału Polaków w Holokauście. Fałszywe oskarżenia Polaków o udział w Holokauście mają na celu wyłudzenie od naszego państwa nawet 300 miliardów dolarów, które miałyby otrzymać podstawione organizacje żydowskie. Naciski w tej sprawie pojawiają się ze strony USA. W przeforsowanej przez Kongres Amerykański ustawie 447 wzywa się nasze państwo, by spłaciło te bezpodstawne roszczenia. Rząd PiSu, przyjmując status lokaja Waszyngtonu, bezwarunkowo zgadza się na każdy rozkaz płynący z USA. Organizuje na naszej ziemi konferencję, na której wzywa się do agresji zbrojnej przeciwko obcemu krajowi, a my nie mamy w tej sprawie nic do powiedzenia. Naszą rolą jest jedynie dostarczenie cateringu i cierpliwe znoszenie obelg pod własnym adresem ze spuszczoną głową. Podczas gdy amerykańska ambasador w listach do naszego rządu przesyła żądania dotyczące interesów amerykańskich firm, które my mamy bezkrytycznie przyjąć. Czy chcemy powierzyć polską politykę zagraniczną chłopcom w krótkich spodenkach, którym brak elementarnej odwagi, honoru i woli, by wstać z kolan i dbać o godność narodu oraz szacunek dla naszego państwa? Wybierz ludzi, którzy mają odwagę, którzy rzeczywiście podniosą Polskę z kolan. Wybierz Konfederację. Korwin, Braun, Liroy, narodowcy.